Specjalna bitwa pod Kurskiem. Podobno jedna dosyć z większych bitew, a tu się okazuje, że w związku z tym, że na lipiec przygotowali nam, że tak powiem, dramatycznie słabe eventy główne, to to samo robią w pierwszy tydzień lipca. Jak na razie mamy tylko podwójne doświadczenie za załogi. To akurat jest fajna rzecz, ponieważ dzięki temu możemy sobie szybciej załogę podszkolić. 50% zniżki na pojazdy standardowe SU T70, czyli czwarte, piąte tiery, które i tak mało kosztują, więc tak naprawdę niewiele to nam daje. Oczywiście z tego, co można byłoby tutaj kupić najlepsze, no zresztą trzecie tiery też, które kosztują już groszowe sprawy. Oczywiście nieśmiertelny sztug, PZKPW AUF 4, 4 AUFH, tego na ten temat czołgu się nie wypowiem. Oczywiście 50% zniżki na następujący pojazd premium, czyli piątotierowy Churchill 3. Jeżeli ktoś chciał kupić ten czołg, to można go spokojnie polecić. Naprawdę jest dobrym, dobrym czołgiem do szkolenia załogi, bo do tego się nadaje najlepiej, do zarabiania już nie tak bardzo. To już nie mamy co liczyć na to, że będzie to jakieś kokosy, ale oczywiście będzie on przynosił nam więcej satysfakcji z gry niż tych całych zarobków. 30% zniżki na Sporta, na Panterę, Tigera i Su-152. No, Su-152 z tego wszystkiego najciekawszy, no, dla niektórych KW1 Sport, ewentualnie Siemka, jak go tak niektórzy nazywają. 30% zniżki. Ktoś go miałby odkupić, ktoś miałby go kupić, na pewno go można polecieć. Bardzo, że tak powiem, user, idiotoodporny czołg, można tak powiedzieć. I po wymaksowaniu dający dużo frajdy, jak się widzi, jak czołg, który jedzie naprzeciwko nas, dostaje za 400. Ferdynand 15% zniżki. Dobra, 50% zniżki na miejsce w garażu to się zawsze przydaje. <clears throat> Poza tym dwa razy duży zestaw naprawczy, trzy razy dziennie można to zdobyć. Trzeba wygrać 5 bitew niemieckimi czołgami. Podobnie jest z radzieckimi czołgami. I jeżeli zrobimy to kilka razy dziennie, 3 razy dziennie dokładnie, obie misje, czyli musicie wygrać łącznie 15-30 bitew tylko samymi radzieckimi, niemieckimi, dostaniecie dzień premium. Szaleństwo. Czyli zamiast spędzić mile, sympatycznie ten <clears throat> oto ciepły letni weekend, no to trzeba będzie siedzieć po to, żeby zdobyć dzień premium. Dziękuję.
za fantastyczny event. Na szczęście ja zamierzam jednak skorzystać z tego, że jest lato i postaram się gdzieś ruszyć. Także przez weekend mnie prawdopodobnie nie będzie. Trzeba odpocząć trochę od pracy, od tego ciągłego gonienia i ciągłej nagonki w pracy. No dobra. Wy w takim bądź razie cieszcie się tym, że Wargaming cokolwiek rzucił, ale ostatnio rzeczywiście skąpi nam i to bardzo. I miejmy nadzieję, że troszeczkę się opamiętają i wreszcie dadzą nam coś lepszego. A, no na to na razie nie liczymy, ale zobaczymy, co będzie. Dobra, koniec tego narzekania. Mam nadzieję, że będziecie bardziej ciekawie spędzać ten weekend. Trzymajcie się.